Dzień dobry, witam Was ponownie. Bardzo często moi klienci pytają mnie, jak to jest z tymi social mediami i rekruterami, czyli czy rekruterzy w ogóle wchodzą na Wasze profile w mediach społecznościowych, a jeżeli tak, to na jakie, na których, w których mediach społecznościowych i czego tam poszukują. Oczywiście takim podstawowym medium społecznościowym, które dla mnie jest takim podstawowym narzędziem pracy, jest LinkedIn. I tutaj o tym LinkedInie ja już wiele razy mówiłam i nie będę się powtarzała, bo nie chcę się powtarzać, natomiast pamiętajcie, na tym LinkedInie absolutnie warto być. No bo tak, jeżeli ja szukam kandydata direktowo, bezpośrednio, czyli chcę sama tego kandydata znaleźć, no to pierwsze moje kroki absolutnie kieruję do LinkedIna. Jeżeli Was tam nie ma lub macie bardzo kiepsko prowadzony profil, z którego niewiele wynika, to po prostu ja na Was nie trafię, albo jest bardzo małe prawdopodobieństwo, jeżeli ten profil jest, ale jest dosyć słaby, mało widoczny, ja, ja Was po prostu na tym LinkedInie nie znajdę. Trochę inaczej wygląda sytuacja, kiedy poszukuję kandydatów przez ogłoszenie, więc na etapie takiej pierwszej selekcji raczej kieruję się życiorysem i tym, co widzę w C V. Natomiast jeżeli dany kandydat bardzo mnie zainteresuje, jeżeli mi się spodoba, ja już wiem, że chcę umówić się z nim na interview, wchodzę na LinkedIn i sprawdzam sobie jego profil. Przede wszystkim patrzę, czy on jest spójny z C V, czy te informacje zawarte w C V się potwierdzają. Uwierzcie mi, zdarza mi się dość często, że nie są spójne te informacje, także pamiętajcie, aby ten profil LinkedInowy absolutnie update'ować na bieżąco. Jeżeli coś się zmienia w Waszej ścieżce, ścieżce, ścieżce zawodowej, jeżeli zdobywacie jakieś nowe certyfikaty, umiejętności, coś, coś tam jest nowego, warto to dodać do LinkedIna po to, aby właśnie była ta spójność między C V a profilem na LinkedInie. To, na co zwracam uwagę również, jeśli chodzi o profil LinkedInowy, jeśli chodzi o informacje, które wyciągam z tego profilu, to na przykład rekomendacje. Także o to warto zadbać. Tam jest na samym dole Waszego profilu taka możliwość poproszenia o rekomendację kogoś z waszej, z Waszego otoczenia zawodowego, kogoś, kto z Wami pracował, kto może trochę powiedzieć o Was jako o pracowniku, jak się z Wami pracowało, za co Was ceni. Warto, bo ja akurat na przykład na to bardzo zwracam uwagę, a to jest dość prosta rzecz i, i również Wy w zamian komuś możecie wystawić taką, taką rekomendację. Także LinkedIn absolutnie tak. Przy okazji, jeżeli już jesteśmy mm, znajomymi na LinkedInie i jeżeli Wy się na tym LinkedInie udzielacie, warto pamiętać o tym, że cały czas budujecie swoją markę osobistą. Czyli pamiętajcie o tym, że to, co wrzucicie w internet, to, co jest w sieci, nigdy nie ginie. Więc jeżeli pojawiają się jakieś kontrowersyjne tematy, jeżeli pojawiają się tematy trudne, na, na, na które Wy się wypowiadacie, to zwracajcie uwagę, jakim językiem to robicie, co mówicie.
Nie wiecie nigdy, kto na to trafi, tak? I jakie być może wyciągnie wnioski. Ja osobiście nigdy nie miałam takiej sytuacji, w której znalazłabym jakąś wypowiedź kandydata gdzieś, na przykład na LinkedInie, która by mnie w jakiś sposób no, zatrzymała, tak, w procesie rekrutacyjnym. Nie zdarzyło mi się to, ale warto to mieć z tyłu głowy, że Wy cały czas jesteście tam osobą, no, można powiedzieć publiczną, tak, i różne osoby mają dostęp do tego, co Wy tam piszecie i co publikujecie. Pytacie czasami, czy sprawdzam profile kandydatów na Facebooku. Wiem, że niektórzy rekruterzy to robią, słyszałam o tym, natomiast ja osobiście tego nie robię. Traktuję Facebooka, również jeśli chodzi o mój profil, jako taką sferę prywatną. Mam na Facebooku swój, swój, swój fanpage H R Inspire, mam swój profil prywatny, natomiast profil prywatny mam ograniczony, o ograniczonym um, dostępie, także osoby z zewnątrz, osoby, które nie są wśród grona moich znajomych, nie mogą zobaczyć, co tam się na tym moim profilu dzieje, to znaczy widzą tylko jakiś tam niewielki wycinek. E, Także jeżeli bardzo Wam zależy na Waszej prywatności i nie chcecie, żeby ktokolwiek, na przykład rekruter, kiedykolwiek wszedł sobie w Wasz profil na Facebooku, po prostu zabezpieczcie ten profil, bo jest to bardzo proste, Facebook daje takie możliwości. Ale jeszcze raz powtórzę, ja nigdy na Facebooka nie patrzę pod kątem kandydatów, nie, nie, nie szukam ich tam. Traktuję Facebooka jako zupełnie medium prywatne, to jest Wasze prywatne życie. Natomiast znowu, tak jak przy LinkedInie, zawsze warto pamiętać o tym, że to, co jest w sieci, nigdy nie ginie i też nie wiecie, kto, kiedy, gdzie i skąd wyciągnie jakieś wnioski na Wasz temat, albo dowie się o Was czegoś, czego być może nie chcielibyście, żeby się dowiedział. To, co ja czasami robię, to wrzucam sobie też nazwisko kandydata po prostu w wyszukiwarkę. I po to tylko, żeby sprawdzić, jeżeli to jest osoba, która na przykład w swoim C V pisze i ma dużo informacji związanych na przykład z jakimiś wystąpieniami publicznymi, albo z jakimiś prezentacjami, albo z udziałem w jakichś konferencjach. W, jeżeli jest taką osobą, która gdzieś tam działa na, w dość szerszym kręgu, albo w ogóle po prostu chcę sobie tą osobę w jakiś sposób zweryfikować dodatkowo, a interesuje mnie ona, po prostu wpisuję sobie imię, nazwisko w Google'a na przykład. I zróbcie sobie takie ćwiczenie, po prostu wpiszcie swoje imię, nazwisko i zobaczcie, gdzie się pojawiacie, w, jakie informacje o Was się pojawiają i co taka osoba z zewnątrz może znaleźć, e, jeśli chodzi o, o Was, tak? I o Waszą osobę, o, o to, co robiliście w życiu. E, Także jeszcze raz podsumowując, LinkedIn absolutnie tak, bardzo często i właściwie na co dzień, e, jako dodatkowe źródło informacji i takie poparcie, potwierdzenie tego, co jest w C V. Ja osobiście Facebooka nie traktuję jako miejsce sprawdzania informacji o kandydatach, ale wiem, że są rekruterzy, którzy to robią, także zawsze o tym pamiętajcie, to co w sieci nie ginie i zawsze no, albo pilnujcie swojej prywatności i ją ograniczajcie przez właśnie ograniczenia swojego profilu, Albo pamiętajcie o tym, że po prostu cały czas będąc w sieci też tworzycie siebie jako osoby, które być może kiedyś gdzieś będą z kimś pracowały i być może pewne informacje, które pokazujecie w sieci, kiedyś zaważą na na przykład decyzji o, o Waszym zatrudnieniu. A jeżeli macie więcej wątpliwości odnośnie mediów społecznościowych i chcielibyście założyć na przykład świetne konto, świetny profil na, na LinkedInie, taki, aby pojawiał się w wyszukiwaniach rekruterów i przyciągał ich, to oczywiście zapraszam do mnie w w w kropka h r myślnik inspire kropka p l. Do zobaczenia.